Dobry wieczór Państwu. To jest drugi odcinek mego filmu Krucjata Stonogi. Jak można człowieka zmieść z powierzchni ziemi, jak można człowieka zniszczyć, jak można skryminalizować po to tylko, by był niewiarygodny w przestrzeni publicznej. Proszę Państwa, to są stare sposoby PRL-owskich służb specjalnych. To są stare sposoby, starsze od prostytucji na świecie. Nienawistne milczenie mediów o człowieku połączone z nagłaśnianiem zarzutów kierowanych pod adresem takiego człowieka, któremu nie pozwala się wyświetlić społeczeństwu, jakie były finalne losy danych spraw, jest wielką zbrodnią każdego państwa, a w moim przypadku zbrodnią Polski wymierzoną przeciwko mnie, zbrodnią zniszczenia człowieka, odebrania mu jego godności i uniemożliwienia dotarcia z rzeczywistością do opinii. Jak już Państwu mówiłem w pierwszym odcinku, największą, najcięższą zbrodnią, jaką można popełnić w Polsce, jest zbrodnia mówienia prawdy. Gdy ktoś mówi prawdę, gdy ktoś jest praworządny, gdy komuś zależy na losach Polski, tak jak mnie kiedyś na jej losach zależało, ten ponosi nieprawdopodobną cenę i ofiarę, już nie tylko z własnego życia, ale również z życia swojej rodziny, swojej żony, dzieci, braci, sióstr, mamy, taty, najbliższych po prostu. To jest drugi odcinek mojego filmu, a dzisiaj opowiem Państwu o tym, co mnie spotkało, jak wielka krzywda ze strony plugawej, podłej, wykolejonej społecznie Polski za ujawnienie afery PZU Życie, za ujawnienie afery w wydawnictwach szkolnych i pedagogicznych SA., aż wreszcie za ujawnienie afery Koloseum. Koloseum to taka afera, w której Józef Jędruch okradł Skarb Państwa na 350 milionów złotych. Został za to prawomocnie skazany na 7 lat więzienia, ale Józef Jędruch w rzeczywistości nikogo, proszę Państwa, nie okradł. On po prostu pieniądze, które uzyskał do KFI Koloseum i Węglostal SA., rozdał polskim politykom z tytułem prawnym zaliczka, przedpłata, zadatek. Rozdał je wszystkim politykom, którzy funkcjonowali w obrocie politycznym w Polsce i sejmowym w 2002 roku. Rozdał je sędziom, prokuratorom po to, by zapewnić sobie bezkarność. Proszę Państwa, 16 czerwca 1999 roku złożyłem zawiadomienie o grabieży majątku narodowego z PZU SA i wytransferowywaniu tych środków.
do Big Banku Gdańskiego, a także do Eureko. 29 listopada 1999 roku zostały przedstawione mi zarzuty przywłaszczenia mienia banku PKO BP ekspozytury w Radzyminie, w której byłem dyrektorem. 2 lutego 2002 roku zainicjowałem śledztwo w sprawie dostarczenia sprzętu elektronicznego za kwotę 2 367 000 zł do wydawnictw szkolnych i pedagogicznych SA. przez swoją firmę, a który to sprzęt do dnia dzisiejszego, mamy 2023 rok, nie został zapłacony. 22 marca 2004 roku tak zwana dziennikarka służb specjalnych, PRL-owskich służb specjalnych, Dorota Kania, proszę Państwa, aktualnie powiązana bardzo silnie z Prawem i Sprawiedliwością, opublikowała artykuł na łamach Życia Warszawy Oszust od Leppera. A tego samego dnia prokuratura odmówiła wszczęcia sprawy w sprawie oszustwa na moją szkodę ze strony wydawnictw szkolnych i pedagogicznych i postawiła mi zarzuty wyłudzenia części towarów, które dostarczyłem do wydawnictw szkolnych i pedagogicznych w Warszawie. WSIP, proszę Państwa, była wtedy jednoosobową spółką Skarbu Państwa, więc oszukała mnie Polska. 19 listopada 2009 roku Sąd Rejonowy w Wołominie w sprawie 2K 680/05 w osobie sędzi Sądu Rejonowego Agnieszki Olszewskiej uznał mnie za winnego oszustw opisanych w filmie, to jest, proszę Państwa, za wyłudzenie sprzętu dostarczonego do WSIP i przywłaszczenia mienia banku PKO BP i skazał na 2 lata i 8 miesięcy pozbawienia wolności. 7 czerwca 2010 roku Sąd Okręgowy w Warszawie Pradze w sprawie 6KA 373/10, rozpoznając moją apelację, zmienił wyrok sądu w Wołominie z 19 listopada 9 roku w ten sposób, iż uniewinnił mnie od sprawy przywłaszczenia pieniędzy banku PKO BP, a sprawę oszustwa na szkodę Jacka Pawlaka przekazał do ponownego rozpoznania Sądowi Okręgowemu w Warszawie. Proszę Państwa, 5 kwietnia 2012 roku Sąd Okręgowy w Warszawie w sprawie 8K 271/10 ostatecznie uniewinnił mnie od drugiego z zarzutów wyroku Sądu Rejonowego w Wołominie, to jest od oszustwa na szkodę Jacka Pawlaka, przedsiębiorcy z Warszawy, o którym Dorota Kania z imienia i nazwiska nazywała mnie oszustem od Leppera w jej publikacji w Życiu Warszawy z 2004 roku. Proszę Państwa, na początku 2002 roku miałem wiele kłopotów za zainicjowane śledztwa w sprawie PZU oraz zawiadomienie o oszustwie na moją szkodę przez wydawnictwa szkolne i pedagogiczne SA. w Warszawie. 12 lipca 2002 roku zostałem umocowany przez zarządy spółek Węglostal, spółka akcyjna oraz Konsorcjum Finansowe Inwestycyjne Koloseum do windykacji dłużników tych spółek. Była to wielka afera, jak już Państwu wcześniej mówiłem, która służyła wyprowadzeniu z obrotu w energetyce 350 milionów złotych. Proszę Państwa, to był czas, kiedy mnie umocowano, już kiedy nie było Józefa Jędrucha w Polsce, kiedy uciekł on z Polski. A więc dokonując tych windykacji, działałem na rzecz Rzeczpospolitej Polskiej. 17 lipca 2002 roku rozpocząłem windykację najważniejszych osób z polskiej polityki, którzy od oszusta i szefa KFI Koloseum i Węglostal S.A. otrzymali zaliczki w formie czeków gotówkowych zrealizowanych później w okienkach bankowych Banku Śląskiego. Prokuratura Apelacyjna w Warszawie w sprawie AP2DS 7/02 postawiła mi zarzuty dokładnie odwrotne do tych, o których sam, proszę Państwa, zawiadamiałem w 1990 roku w sprawie PZU. A zatem byłem 3 lata pokrzywdzony, by śledztwo moje umorzono, wszczęto nowo, gdzie zostałem osobą podejrzaną. Sprawę prowadziła funkcyjna esbecka prokurator Hanna Gorajska-Majewska. W bardzo krótkim czasie zwindykowałem dość poważne pieniądze. Nie wiedziałem, że sprawa ta będzie miała tak zasadnicze znaczenie dla całego planu unicestwienia Zbigniewa Stonogi. Zaraz po tych windykacjach kolosalnych, w dniu moich urodzin, 17 października 2002 roku, rano o 6 w moim domu zjawiła się policja. To najczarniejszy dzień w moim życiu. Jakieś wielkie zamieszanie zrobiło się przy drzwiach. Zaczął dzwonić dzwonek, po chwili drzwi zostały wyłamane i do domu weszli uzbrojeni po zęby policjanci. Jeden z nich stanął przed moją żoną i mówi: czy pani wie, co zrobił pani mąż? Żona powiedziała: no nie, nie wiem. Pani mąż jest pedofilem. Pedofilem z dworca centralnego. Tego dnia nie da się zapomnieć. Po kilku godzinach przeszukań w domu zawieziono mnie na komisariat policji, kolejowy komisariat policji na dworcu centralnym. Tam po kilku godzinach miałem zostać komuś okazany. Nie wiedziałem jeszcze dokładnie, w jakiej sprawie, wiedziałem tylko, że zarzut ogólny mnie dotyczący to pedofilia, pedofilia z dworca centralnego. Po kilku godzinach trafiłem do pokoju okazań przez lustro weneckie. Ktoś nie domknął drzwi i słyszę głos, że nie, to nie ten pan, ja nie znam tego pana. Ale jak to nie znasz? Przecież mówiłeś z całą pewnością, że to jest ten człowiek. Miałeś tak powiedzieć. Jeszcze raz głos, który słyszałem, powiedział: nie, nie znam tego człowieka.
To było apogeum afery pedofilskiej w Polsce, afery z Dworca Centralnego. Gdyby w tamtym czasie był choć cień dowodu mej winy, na pewno nie zostałbym po chwili zwolniony z tego zatrzymania. Zostałem zwolniony, a śledztwo toczyło się swoją drogą. Proszę Państwa, w dniu moich urodzin, 17 października 2002 roku, zostałem zatrzymany i przewieziony przez policję na komisariat Dworca Centralnego, na którym zostały mi postawione zarzuty przestępstwa pedofilii. Nie zostałem aresztowany tylko dlatego, że pokrzywdzona osoba nie rozpoznała mnie jako sprawcy tych czynów. I tu znowu wkroczyła, proszę Państwa, publikatorka Służb Specjalnych Rzeczypospolitej Polskiej Dorota Kania, która opublikowała artykuł Pedofil w pobliżu Leppera. Proszę Państwa, sprawa pedofilii z Dworca Centralnego skończyła się dopiero 9 czerwca 2009 roku przed Sądem Rejonowym w Opolu w sprawie 7K 177/07 wyrokiem uniewinniającym. W dniu 19 stycznia 2010 roku Sąd Okręgowy w Opolu w sprawie 7KA 609/09 oddalił apelację prokuratury jako oczywiście bezzasadną i utrzymał wyrok uniewinniający w mocy. Proszę Państwa, trafiłem jednak przed oblicze Sądu Okręgowego w Warszawie, gdzie przez kolejne 12 lat pozostawałem oskarżonym o oszustwo na szkodę wydawnictw szkolnych i pedagogicznych, o oszustwo na szkodę PZU SA i wiele innych bardzo ciężkich przestępstw i oszustw, wielomilionowych oszustw. W dniu 2 kwietnia 2013 roku Sąd Okręgowy w Warszawie w sprawie 8K 237/11 uniewinnił mnie od dwóch przestępstw, to jest od oszustwa na szkodę wydawnictw szkolnych i pedagogicznych oraz od oszustwa Lechosława Podlasińskiego. W czterech zaś pozostałych przestępstwach i zarzutach zostałem uznany za winnego i skazany na 4 lata więzienia. Wyrok ogłosił sędzia Sądu Okręgowego Hubert Gąsior. W dniu 7 lutego 2014 roku Sąd Apelacyjny w Warszawie w składzie Małgorzata Mojkowska, Barbara Lubańska, Mazurkiewicz oraz Mirosława Strzelecka w sprawie 2 AKA 429/13 zmienił wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie w sprawie 8K 237/11 w ten sposób, że umorzył dwa kolejne zarzuty podatkowe z powodu ich przedawnienia. Proszę Państwa, nie dałem za wygraną. Złożyłem kasację w tej sprawie. I w dniu 14 stycznia 2015 roku Sąd Najwyższy w sprawie 2KK 125/14 wydał wyrok uchylający wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie, a sprawa ponownie trafiła do tegoż sądu Proszę Państwa, co ważne, tuż po wyjściu z sali rozpraw Sądu Najwyższego doznałem rozległego zawału serca. Po kilku dniach wyszedłem ze szpitala. Proszę Państwa, 16 marca 2015 roku Sąd Apelacyjny w Warszawie wyrokiem w sprawie 2 AKA 30/15 uchylił wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie w sprawie 8K 237/11 i sprawę przekazał do ponownego rozpoznania Sądowi Okręgowemu w Warszawie. Sprawa została zarejestrowana w Sądzie Okręgowym w Warszawie w 12 Wydziale Karnym pod sygnaturą 12K 81/16. W dniu 6 sierpnia 2020 roku Sąd Okręgowy w Warszawie w sprawie 81/16 ostatecznie i prawomocnie, proszę Państwa, uniewinnił mnie w całej sprawie, która trwała, proszę Państwa, 21 lat i w której pozbawiony byłem wolności z tytułu tymczasowego aresztowania aż 27 miesięcy, czyli ponad 2 lata. 2002 rok. To Zbigniew Stonoga, który ma lat 28. Młody człowiek. Na progu życia, który ma już dziecko. 7-letnie. Tak, proszę Państwa, wygląda niszczenie człowieka. Zarzuty, kryminalizowanie życia, wykolejenie społeczne, zarzuty, które napotykają na oburzenie społeczne. Później długa, długa, długa cisza, 10, 20 lat procesów, chodzenia po sądach, adwokatów, terminów. To były jeszcze czasy, kiedy udział w rozprawie był obowiązkowy, nie tak jak dziś, że można, nie trzeba pójść. Tak wyniszcza się w Polsce ludzi, którzy, proszę Państwa, kiedyś, podkreślam, za dobro Polski, za jej pomyślność oddaliby życie, którzy nie pozwalali, by osoby piastujące wysokie stanowiska państwowe okradały Polskę. Może to nie fajnie się chwalić, ale to bardzo łatwo weryfikowalne. Ja byłem, proszę Państwa, zakochany wtedy w Polsce po uszy. Młody człowiek. Wespół z panem profesorem Janem Wnukiem, burmistrzem ówczesnym Radzymina, w 1999 roku zorganizowaliśmy wspólnie wizytę Ojca Świętego w Radzyminie. Razem z lokalną społecznością, z przedsiębiorcami wylaliśmy asfalt w Radzyminie. Wybudowaliśmy pomnik piękny, który do dziś stoi, wpiszcie sobie w Google, Droga Golgoty Narodu Polskiego 1920 roku. Ogrodziliśmy cmentarz bohaterów 20 roku. Wybudowaliśmy tam lądowisko dla Ojca Świętego Jana Pawła II.
Bo człowiek miał w sercu Polskę i polskość. Dzisiaj, co wielokrotnie już mówiłem przy okazji swoich wystąpień, ale też publikowane przez inne osoby, że ja nie cierpię Polski, nienawidzę, gardzę nią. Gardzę, proszę Państwa, Polską dlatego, że jest to wykolejony społecznie twór, że jest to takie państwo, w którym nawet naród nie jest w stanie i nie jest zainteresowany, proszę Państwa, wyciągnięciem konsekwencji choćby społecznych, choćby politycznych wobec złodziei, którzy wciąż to państwo okradają. I tych złodziei, których się ujawnia w zamian za to, za co człowiek jest nikim w ciągu kilku sekund. Proszę Państwa, warto dzisiaj też przypomnieć Bogdana Gasińskiego. To nie jest kryształowy człowiek, ale to on doniósł Andrzejowi Lepperowi, że w Klewkach lądują śmigłowce z talibami. Pukały się w głowę wszystkie stacje telewizyjne, pukały się w głowę wszystkie redakcje gazet i nie tylko. Po 15 latach, kiedy Andrzej Lepper już nie żył, okazało się, że w Szymanach, obok Klewek, były nielegalne więzienia CIA. Bogdan Gasiński za drobne przestępstwa, jakieś wyłudzenia 200-500 zł, odbywa karę, proszę Państwa, 38 lat więzienia. Gdzie jest? Nie wiem, gdzieś w polskim więzieniu. Myślicie Państwo, że jestem oszołomem, wariatem, który biega, krzyczy, bo chce, nie wiem, w internetach mieć popularność. Nie. Spotkała mnie krzywda tak straszna, ale jednocześnie tak dobrze udokumentowana, że człowiek zdrowy psychicznie prędzej założy hipotezę, że Stonoga kłamie, że konfabuluje, bo nikt, proszę Państwa, kto szanuje swój intelekt, nie jest w stanie założyć nawet hipotezy roboczej, że jednego człowieka z rąk jego ojczyzny mogło spotkać tyle krzywdy, tyle bezeceństwa i tyle zwyczajnego, proszę Państwa, zwyczajnego, podkreślam, skurwysyństwa. Dowiadujecie się dzisiaj z kurwizji, że Stonoga ma 30 wyroków. To prawda. Mam, proszę Państwa, 28 wyroków za znieważanie tych, którzy mnie nielegalnie oskarżali, czasami skazywali nielegalnie, co się po latach okazywało być niesłuszne i zmieniano te wyroki. Za tych ludzi, proszę Państwa, mam 28 wyroków. Mi słów brakuje, ale nie brakuje mi odwagi, nie brakuje determinacji do tego, by dożyć czasów, gdzie te wszystkie wykolejone, złodziejskie elementy trafią gdzie ich miejsce, do więzień. I wiem, że dzisiaj wybrzmiewam jak wariat albo jak Don Kichot z Manczy, Ale zapewniam Państwa, że kiedyś tych ludzi, którzy są winni nielegalnego oskarżania mnie, trzymania przez 2 dekady w stanie oskarżenia, trzymania z tytułu aresztowań w aresztach, wyniszczania psychicznego, wyniszczania zdrowia fizycznego, że kiedyś te osoby trafią do więzień. Gwarantuję to Państwu. Zapraszam Państwa na kolejne odcinki, bo na razie, zdaje się, omówiłem tylko kilka ze 123 uniewinnień. Pozdrawiam Państwa.